Proszę zobaczyć, taki sereczek perłowy, to co on kosztuje?
50 zł samiczka.
Perłowe.
Też 5.
Czaposzek tutaj mamy.
Po 2,5.
Po dwie podyszki tu mamy. Witam na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Targ jest bardzo duży dzisiaj, naprawdę ludzie dopisali. Tłok. I gołębie też mamy niskie ceny. Czaposzku tutaj para była, bo to jednego widziałem.
Nie, dwie samiczki są.
Dwie samiczki. Te czaposzki po ile?
Po 2,5 dyszki.
Po dwie pół dyszki. O. Tutaj mamy tutaj jasne karpiaki po ile, w jakiej cenie? Po 15 zł. Tu mamy. O, ten też rzeszowski chyba jest, nie?
Dychu, to jest ten.
Zapomniałem ja też. To wszystko tak mniej więcej w jakiej cenie te ciemne i tutaj po 10 zł. Tutaj fajne są mamy, to te pasiaty pójdą może na ciemnym ogonie, ale zaraz patrzę, zobaczę, co to jest. Co ten pasiaty czy żołobnik jest? Pasiaczka i cena kosztuje? Dwie dyszki, tylko taka biuletynka naprawdę malutka, ale to jasne masz powiedzieć tutaj te króciaczki po 30 zł, ale proszę zobaczyć, jak się tu prezentują. Pomimo, że na ciemnym ogonie miałem taką pasiaczkę na ciemnym. Też pasiaczek taki postawny. Co ten pasiaczek jasny?
Samiec.
I kosztuje 3 dyszki.
3 dychy.
A to perłowe
Samica.
kosztuje? Jeszcze nie poszły. Kurczę, takie gołębie. 4 dyszki gołębie.
Tu jest żałobnik samiec.
A żołobnik samiec, samczyk. Fajny ten żołobnik, też jest biały, widzę. I co ten żołobnik kosztuje?
4 dychy.
4 dychy. Perłowe?
Też 6.
Te koroniaty?
Samczyk.
Co kosztuje? Ile kto da?
Dychę, niech dadzą dychę i chuj.
Dycha, no dobra.
Wyszło takie.
I tak po ile tutaj mamy te gołębie, tutaj jaśniaczki? Po 220, 30 zł. Zapraszamy do Radomia. Każdą sobotę tygodnia, bez względu na święto, na czerwoną kartkę. Targ jest wtedy, kto przyjedzie, wjazd jest bezpłatny. Nie płacimy wtedy nic. Kto przyjedzie, to nie jest na targu. Cześć, to Budapeszty po ile mamy te żółte i te miedziane? Po dwie dyszki, a jasne? Po dwie dyszki. Zapraszam do pana Andrzeja do Zwolenia po wszystkie akcesoria dla gołębi, dla drobiu, dla kur. Pani Paulina udzieli troszeczkę informacji.
Tak, już. Witamy na kanale Lotowanie Andrzeja. Zapraszamy do nas na stanowisko. Jesteśmy z Państwem już ponad 30 lat. Mamy wiele promocji. Są już obrączki na ten rok, na ozdobne. Również mamy z kartami na pocztowe. Wszelkie artykuły do hodowli gołębi, kur, króli, ptaków egzotycznych, no i oczywiście gołębi.
Proszę pana.
No i proszę pytać, jakby co, to troszeczkę się już na tym znamy, więc możemy udzielić rady. I zapraszamy do nas do sklepu do Zwolenia.
Także
W Wigilię również będziemy czynni, tyle że do godziny 14.
zapraszamy do pana Andrzeja, do pani Pauliny.
Życzymy wszystkim wesołych, zdrowych świąt, pogodnych, rodzinnych.
Oczywiście, tak.
Co to jest?
Samczyk.
Praktycznie dzióbka on nie ma. I co to tak samczyk kosztuje?
2,5 stówki.
Dwie półstówki jest cena wejściowa, tak? A to jest samiczka chyba niego, tak?
Tak. Nie, też samczyk.
Też samczyk. I tamten też dwie półstówki.
Też 2,5 stówki. Ile opuścisz? Trzy dychy? Dwie dychy opuszczę. Tak.
<clears throat> Ktoś potrzebował masiuków czarnych. Masiuchy turczyny, ile to masiuszki, kolego?
To maściu.
A to są te?
Te czarne to para 300 zł.
No. 300 zł, taka parka parzysta tych masiuchów.
No tak.
A widymek? Co ten widymek kosztuje?
Robiłem, były raz szczepione.
Co ten widymek kosztuje?
Jak chcesz, to sobie doszczep, może sobie doszczepić.
Samczyk 120.
I sroczka?
Miesiąc temu były szczepione.
Sroczka samczyk też 150.
150. Wyższejszy, fajny jest. Taki widymek co kosztuje? Samczyk czy samiczka?
Samczyk.
Kosztuje 2,5 stówy. Ja mówię spokojnie, nie jesteśmy na wojnie. Tutaj te pasiaczki, te jaśniaczki, po ile mam tutaj, jak cenowo?
Po 2,5 dychy 3 dychy.
Po dwie pudyszki. Sereczek taki. I sereczek, co ten sereczek kosztuje?
15 zł.
15 zł Budapeścik.
3 dyszki.
3 dyszki. Rboweczka, proszę bardzo. Samiczka, co ona kosztuje? I tu mamy.
Pocztowe po 2 dyszki.
Cześć, po ile te wyszwanczyki siwe?
Ile pan da?
Ile pan da? Dobrze, <laughs> ja nie kupuję. Tutaj sam otwiera. Te mienecki kosztuje, widzę bielutynki. Co on kosztuje? Tak. <laughs> No, mam takie mulemansiki, ale nie ma właściciela, winerki, widymki. Ale koledzy, mówię jeszcze po cienku, chodzą i kupują. Zapraszamy do Radomia w każdą sobotę tygodnia, bez względu na świetną, na czerwoną kartkę w kalendarzu. Wjazd jest otwarty, kto przyjdzie, ten jest. W Wiedeńsku nie po co przyjeżdżać. Do Słomczyna jadę. Tu mamy garbacze. To są garbacze czeskie.
Czeskie
To jest parka, bo widzę ten sama barwa, ten sam kolor, parka. I on kosztują
200 zł.
200 zł. Czekaj, garbacze, momencik, da się? Zobaczymy. Zaraz. O, teraz w miarę. Ciężko, bo one, krótka jest ta. To jest parka tych garbaczy, tak? I one kosztują
200 zł.
200 zł. O, teraz już by było. Zaraz ja widzę, że tu parka parzysta kosztuje jeszcze raz, panie Janku.
200 zł.
200 zł. Parka parzysta tych garbaczy. Takie widymki pana Janka nagrywam. Pan Janek czyta komentarze. Ile te widymki kosztują?
Dwie stówki. Proszę bardzo, tu mamy też takie widymki. I te widymki tak po ile widzę, ale ładne łapcie mają, ładne. Widać, po ile te widymy tak za sztukę?
Od 40 do 80 zł.
Od 40 do 80, a tam jest blajwinerek na krótkim dziobie. Co ten blajwinerek kosztuje?
4 dyszki.
4 dyszki, proszę bardzo. Samiczka chyba nie?
Tak.
4 dyszki ten blajwinerek. Zapraszam do pana Janka, pan Jan czyta komentarz. Ładna soczka.
Ładna sroczka.
I ładny kolor. I cena?
70 zł.
70 zł. Bardzo niska cena. 70 zł. I samiczka taka. Pan Jan czyta komentarze pod filmem. No, ładna ta samiczka jest. Te winerki po ile tutaj? Nie ma właściciela, dobra, nie ma. Nie wiem co ile. Masiuszek taki.
Dwie stówki za sztukę.
Ja sztukę za sztuki. To brzmi. Takie widymki na motylki. Proszę bardzo, na krótkiej dzióbko. Tak się przyjrzałem. I po ile są? Po ile te widymy?
500 para.
500 zł parka. Takich widymków. A to już są na krótkich dzióbkach. 50 zł za sztukę tak te krymeczki, tak? Proszę zobaczyć, jakie ładne mają łapcie. 50 zł za sztuczkę, zapraszam tu do kolegi. Proszę bardzo, jakie łapcie. 50 zł takie krymeczki za sztukę. Apel do hodowców, czytamy komentarze pod filmem, piszemy, w której minucie, niby mówią, że wysyłek nie ma, ale w niektórych województwach, jak oglądam, pisze, że 20 zł wysyłka. To zależy od województwa i są wysyłki. To nie jest tak, że nie ma, poczta tylko nie wysyła. No to takie krymeczki jak cenowo? Też 5 dych? Czy więcej? To te taniej, bo mają mniejsze łapcie, nie? I dlatego kolce, tak? I widać czubek, to są po ile tutaj? Po 3 dyszki, także po 3 dyszki też można kupić i stówkę też można zapłacić za krymka. Tutaj nie ma, trzeba się dobrze przyglądać. Tu mamy te siwe, to są
No siwe, jak jest.
angielskie.
5 dych sztuka.
50 zł sztuka. Też angielskie widziałem po stówie, a ten żałobny tutaj, ten korniaty kosztuje 2 dychy. Te nagle mam takie nyweczki. I jak cenowo te nyweczki? Po 4 dychy za sztukę, nie? Ładny kolorek mają. Mają lekkie wady, ale krymek ładny i na krótkim dziobie to kosztuje 200-300 zł. Ale po 4 dyszki takie miłe. Jest jakaś parka tutaj? Nie ma tu jak klatkę za was. Po 4 dyszki za sztukę te nywki. To są karpiak taki masłowy, nie?
Masłowy, tak.
I takie masłowe, po ile mam te karpiaczki? Po 40 zł zapraszamy do Radomia po 4 dyszki. To są takie karpiaczki. Są jakieś pary?
Nie.
Nie ma. To jest wszystko samice, samczyki, ale kolega przyjdzie tutaj mówi, nie ma w parach.
Nie, sam samice, samca.
Ale proszę zobaczyć, gołębie naprawdę białe, karpy też takie dzióbki białe. I perłowe to jest masłowy, widzę, ten to jest masłowy. I co on kosztuje ten masłowy? Wszystko tu po 4 dyszki. Zapraszam to do kolegi do Radomia. A ten to jest żałobny, nie? Żałobny czy pasiak?
Też cztery dyszki? Proszę, zapraszam do kolei. Proszę, jakie wielkie gołębie. Jest dzisiaj w Radomiu bardzo duży rynek. Zapraszam do Radomia. Ale tu widzę, że w Radomiu to takie jaśniaczki na bradzie schodzą po dwie dyszki, trzy dyszki. Takich amatorów. Proszę bardzo, koroniaty też co ludzie potrzebują. Samczyk, ten koroniaty.
Para ich jest.
I po ile tutaj one są?
Też, 8 dych to pani.
Też 8, po cztery dyszki, czyli po cztery dychy za sztukę. Ceny wyjściowe mamy w Radomiu. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby, naszą pasję. Tutaj Waldka nagrywamy namiar. Proszę pasiaczka, jaka króciutka, malutka. Kolegi Waldek powiem ci o po ile Waldek ta pasiaczka?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki, karpieczka też trzy dyszki, tak?
Tak.
A ten perłowy kozak jest, widać taki kurczę żyleta.
Tak samo trzy dyszki. No.
Waldka wszystko zrobię.
Dziubek żółty go proszę bardzo.
I tylko skończy nagrywać też sprzedaż.
No. A kolega Andrzeja.
Pawik. Ja nieraz pocztowy w jakiej cenie mamy?
A po dwie dychy, trzy dychy.
Od 20 do 30 zł. Z kartami są chyba, czy nie? Nie, bez kart. Od 20 30 do 30 zł. To mam ładne widymki koroniate, widzę jak się ładnie prezentują, żółciutkie, widzę koroniate.
Trzymy, pokaż to ciemne tutaj.
Tam wiedeńskie, pasiaczka.
No, to gruszkowe. Nie, mo chyba wszystkie są.
Takie pawiki mamy. Po ile te pawiki, nie wiesz, nie ma właściciela.
Trzy stówki chyba ceni za nie.
Trzy stówki takie pawiki mamy. Cena wyjściowa 300 zł. Ładne pawiki.
Ani nie wyrywałem, ani nic takie, tako jest. Nie przerywano ani nic.
<coughs> Takie pawiki 300 zł. 300 zł. To mam takie kurki. Nie wiem. Pszyki.
Trzy dyszki.
Trzy dyszki, tylko te niecałe trzy dyszki, proszę bardzo. Parka parzysta czy nie?
Nie, samiec, samica.
Samiec, samica. Widać jakie. O, proszę bardzo, jak krakusik się prezentuje. Samiczka czy samczyk?
Samczy.
Samczyk. Co ten krakusik kosztuje?
15.
15. I te jasne masz po ile tutaj?
Po dyszce.
Podyszko mamy. Tu mam takie jaśniaczki. Taki jasniaczek jest jeden. Te porówy, ale jak gołębie... Proszę bardzo, jak się prezentują. Ale nie wiem, po ile tutaj mamy? Nie ma właściciela. Jak?
Sebrytki.
Sebrytki, nie celebrytki, tylko sebrytki, trzeba dobrze słuchać. I po ile te sebrytki?
Żółty 45, czerwony 40.
A, tego Tomka wiem, którego. Wiedeński, nie wiem co ten wiedeński, z tej winerki. Po ile ma te winer, nie wiesz? Fajny biały, tamten jest fajny. Po dwie dyszki. Po dwie dyszki te winerki.
Po dwie dyszki?
No.
Można do ręki wziąć, czy nie można?
Fajne białe. Fajne są białe końce.
Jako sąsiad możesz się porządzić pewnie.
Mnie się podobają te winerki.
Dostałeś pewnie ten.
Tu mamy też widymek.
No jedno jest lepsze, to drugie to mogłoby być.
Fajny wylocik. A tu masz minerała, ten to masz, zobacz, ale to będzie kosztowało na pewno stówę ze stówę.
Nie, za tego to 120.
No, ale powiedziałem stówę?
No.
Ja takiego bym nawet nie...
Czyli nie pomyliłem się.
Ja bym takiego nie chciał, bo ja tych akurat to nie lubię.
120. Krzyżaczek, gołębie tutaj Tomka nagrywamy, pawik. Sprzedane mamy. Takie krymeczki po ile tutaj?
A różnie, 60, 40.
Cena jest różna, bo też krymeczki są różne, nie? Tam zakonnik ten czarny, co ten zakonniczek? Samiczka fajna. I ona kosztuje? 8 dyszek. To kornia takie fajne są winerki. I po ile te winerki?
A 50, 80 zł.
Za sztukę, nie?
Tak.
No. I krymeczki też są niczego sobie, tak jak ten, tak samo. Wszystko. Tu mamy nyweczki kolegi, nagrywamy. I po ile te nywki, taka para tych czarnych?
2,5 stówki.
2,5 stówki. Za? Za parę?
Ta.
Za parę. <laughs> Promocji. Tak jest, a ten wywrotek?
5 dyszek.
5 dyszek. Czekaj, no kurde. Może by się udało. Czekaj, czekaj, czekaj. 250 zł parka tych nyweczków. Kurde, czekaj no. 250 zł te nyweczki, kolega. Tutaj taka cena jest, proszę zobaczyć. Ma lekką wadę tam z tamtej strony, ale może się odwrócić. Zaraz nic nie ruszamy. Ale to jest to za coś. Gdyby to mówi, nie miał tamtego, to samczyk chyba ten, co takie dzióbka nie ma, nie?
Ta.
To ten samczyk, powiedziałbym, sam kosztuje za 200 zł. Te nywki masz po 250 zł za tą parkę, tak? Czekaj, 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 czekaj. Tu mamy, to jest bagneta norymberska. Bagneta norymberska, tak? To jest parka tych bagnety, czy nie? I one kosztują? Stówkę. Mulemansik, ten żółty.
3 dychy.
3 dyszki. I wywrotek.
4 dyszki.
4 dyszki. Po ile tutaj te jasne i tutaj te pasiaczki po ile? Nie ma właściciela. Poszedł właściciel. Nie wiem ile co kosztuje. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Życzę wszystkim wesołych, zdrowych, radosnych, pogodnych świąt.
Teraz. Tu mam, proszę zobaczyć, jakieś żałobniczki koroniate. Po ile to mamy te żałobniki?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki te koroniate.
Tak.
Te perłowe, te są masłowe widzę te.
Masłowe, tak, jest i perłówka gładka, masłowe,
I jak cenowo? Cześć, wesoły, zdrowy świąt.
też po trzy dyszki masłowe, tak.
Po trzy dyszki. Zapraszamy do Radomia w każdą sobotę tygodnia bez względu na święto.
Perłóweczki. Otóż to.
Cześć. Na czerwoną kartkę w kalendarzu, wtedy nie płacimy. Jak jest czerwona kartka, nie płacimy za wjazd, to przyjdzie ten jest.
Otóż to.